Oj, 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 poczekajcie, ktoś dzwoni. Kurwa mać. Hej, cześć, witam wszystkich serdecznie, NineCat z tej strony i wracam sobie do Sleeping Dogs, e, bo raz, że obiecałem sobie je skończyć, dwa, że obiecałem wam to skończyć, a trzy, że po prostu chcę tą grę skończyć. E, strasznie długa przerwa była mm, z mojej strony. Mm, myślę, że dobre dwa tygodnie nie grałem w Sleeping Dogs. Różne rzeczy tam mm, były, różne przyczyny tego były. O tak może to ujmę. Był Tomb Raider, był brak czasu, były inne zajęcia, był może mały przesyt chwilę tą grą, były też problemy techniczne z moim komputerem, przez który y, chyba straciliśmy, straciłem ja, straciliście wy, y, albo jedną misję, albo parę minut tej, tej gry, powiedzmy z dziesięć, ale nie, nie chcę mi się łączyć już odcinków, nie chcę mi się robić jakichś dziwnych e, patentów, więc po prostu e, zapomnijmy o jakichś tam problemach, wybierzmy sobie, mamy tak do wyboru ostatnia ofiara, seryjny morderca. Hmm, może spróbujmy seryjny morderca, bo szczerze mówiąc wydaje mi się właśnie, że gdzieś tam zakończyłem moją przygodę z tą grą na, grą na ostatniej ofierze. Jakieś tam miałem problemy chyba. Yy, to może zostawimy sobie na później, żeby dzisiaj się nie zepsuło od razu coś. Chętnie bym zrobił ten nowy trop seryjny morderca, tylko jeśli ktoś byłby na tyle dobry, dobry i powiedział mi, gdzie ta misja jest, po prostu tutaj. To jest to? Tak, nowy trop seryjny morderca jeden. Tak się to nazywa. Jedziemy. Jest kawałek, przejażdżka, sam raz. No cóż, pewnie będzie trochę dzisiaj męki. Pewnie zapomniałem sporo klawiszy w walkach. Pewnie, a, pewnie to się jakoś odbije na tym gameplayu. Hmm, ale trudno. Gra musi być skończona. Nie wiem, nie wiem ile procent już tej gry mam zrobione, ale tak fabularnie czuję, że e, jest już daleko, że ta fabuła już zabrnęła tak daleko, że to już musi być e, bliżej niż dalej, jak to się mówi, i szkoda, że tak wracam do tej gry i deszcz akurat. E, ale trudno. Zapierdzielamy sobie. Oby się po prostu udało zrobić chociaż jedną misję, bo zawsze fajnie wrócić tak e, i, i optymistycznie jakoś pchnąć fabułę do przodu. Zobaczymy, jak to będzie. Skręcamy sobie tutaj. Troszkę pokluczymy po tych zakamarkach. Okej. A teraz yy, góra, dół, dół chyba. To jedziemy. Cholera, daleko. Spora przejażdżka. Motor to pewnie nie za dobra maszyna na taką pogodę. Pewnie w Polsce byłbym niezłym dawcą nerek, jeżdżąc w taką pogodę na naszych dziurawych drogach. Na pewno bym tam jakiegoś dzwona zaliczył.
Swoją drogą, hmm, w zasadzie jestem wielkim fanem motorów, mimo że na nich nie jeżdżę. E, natomiast trochę taki ambiwalentny stosunek mam do skuterów, które bardziej jakoś powiedzmy traktuję jako takie użyteczne maszyny do jazdy po mieście, ale jakby nie widzę w tym emocji, nie widzę w tym e, jakiejś frajdy. Ale o tyle się mój pogląd zmienił ostatnio, takie tutaj dygresje sobie rzucam, bo i tak kawał drogi przed nami. O tyle się mój pogląd zmienił ostatnio na temat tego e, skuterów, e, że jeden z moich znajomych przyjechał do mnie na całkiem fajnym skuterze, który jak się okazało e, jest mocniejszy niż niejeden motor. Bardzo ładna maszyna, miała chyba bodajże, nie chciałbym strzelać, ale z osiemdziesiąt koni. No i jak mnie przewiózł tym oto e, skuterkiem, tak troszeczkę zweryfikowałem swoje poglądy co do e, nijakości e, tego typu maszyn. Także teraz już uważam, że skuter też może być fajny. No ale to by było na tyle dygresji. Podojeżdżamy, dojeżdżamy już na miejsce chyba. Strasznie tutaj klucze. W ogóle pierwszy raz kojarzę tą okolicę. <laughs> Wjadę tutaj po tych schodach po prostu. Wjadę komuś do domu. O, dokładnie. Dobra. Zobaczmy, co tutaj jest. Zdobądź przebranie. Zdobądź przebranie. Idziemy zobaczyć. O, jakaś muzyczka taka e, rodem z mafijnego filmu. Albo nawet nie wiem, czy mafijnego. W każdym razie taka klimatycznie odmienna od tej gry. No i co? Zdobyłem przebranie. Ja pierdolę przebrać za policjanta. Co za hitman ze mnie. E, udaj się na miejsce zbrodni. pięćdziesiąt metrów to to chyba z buta taki policjant może e, przejść. Poczekajcie, ja sobie pojaśnię ekran, bo ja cholera wała widzę tutaj w tym słońcu wiosennym, które de facto jest naprawdę całkiem przyjemne dzisiaj. Idziemy. Przekonaj gliniarza, żeby sobie poszedł. Idź, odejdź. Czekajcie, przekonam go.
Who are you?
Bomb squad. You here see anything suspicious, officer?
What? No! Is there a bomb?
Uh, you know, could go off at any minute.
Spanikował.
I'm guessing the blast won't go more than a few hundred meters.
Jasne. Dobry kit nie jest zły.
Excuse me, I forgot something in my car.
Pewnie. Idź sprawdź. Wśliznij się do magazynu, łatwo poszło. Wślizgnę się teraz do magazynu, słuchajcie. Eee... Mm, musimy tutaj pomyśleć troszeczkę, bo tędy to ja się chyba nigdzie nie wślizgnę raczej. Może się wślizgnę tędy. Eee, dobrze, spokojnie. Wślizgiwanie się. Powinien być jakiś taki patent na wślizgiwanie się. Ha, ha, ha. Tutaj coś jest? Nie. Tutaj to ciężko będzie mi porynnie? No nie mówcie.
Nie, po rynnie nie. To może jest wejście z innej strony, spokojnie. Przyjrzyjmy się temu, bo, bo to może w ogóle nie jest tutaj jeszcze. Obejdźmy to sobie, tak, kulturalnie. O, tutaj są, aha, funkcjonariusze policji tutaj są. A ja jestem pod przykrywką niesamowitą, więc wejdę tutaj, mam nadzieję, oficjalnie po prostu. Tu jest wejście, tu jest wejście, wejdę. Wszedłem, dobra. Wchodzę. No i zobaczymy, co za tą kratą będzie. Otwieramy. Cóż tutaj za jakaś makabryczna zbrodnia na nas czeka. Zrób zdjęcie ciała. Ciekawy patent. Co to za ciało? To trochę jak w Dexterze, słuchajcie, się poczułem. Eee, no kurwa, aparat. L T, poczekajcie. L T, kurwa, L T, gdzie jest L T? Jest L T. Dobra. Eee, zrób zdjęcie ciała. Wiecie co? Ale to nie jest... Kto to jest? To on mi przypomina... Przeszukaj ciało. Nie chcę mówić, kogo on mi przypomina, bo to pewnie nie jest ten. Przeszukaj to drugie ciało.
Vincent?
No Vincent. Ale tamten też mi kogoś przypomina. Znajdujesz nietypowe nacięcia na ciele. Przeszukaj sfotografowane wcześniej ciało. Okej, wszystkich tutaj przeszukamy. Fajne. Jest taka gra tytułem, chyba to jest gra od Rockstara, L A Noire.
Son of a bitch.
I zawsze mnie ta gra kurewsko interesowała, a nigdy w nią nie grałem.
Someone did surgery on these guys.
Eee, nie wiem, czy, czy nie było dobrze, żebym zagrał w taką, w taką grę właśnie jak L A Noire. Przecież, ale przeszukaj, tylko że ja nie mam cierpliwości do takich, y, takich przygodowych dubanin typu tam jakiś ułóż, kurwę, puzzle z czterystu pięćdziesięciu elementów rozrzuconych po pięciokilometrowej mapie, także e, sam nie wiem.
This is no ordinary serial
E, tak, pobrano, pobrano narządy z każdego ciała. I teraz nie doczytałem, znajdź, zanieść mundur do policyjnej furgonetki, okej. Dobra, idziemy. Tutaj zrobiłem chyba, co miałem zrobić. Idziemy. E, odnośnie L A Noire to czasem właśnie tak jest, że mam ochotę jakąś grę zagrać. Wydaje mi się, że to będzie ok, ale tak naprawdę gdzieś podświadomie wiem, że, że to nie przejdzie, że to nie będzie w moim stylu i po prostu nie pogram w te gry. Jest wiele gier, które lubię, cenię, natomiast które nie gram mm, po prostu z racji moich jakichś tam predyspozycji. E, nie wychodzi mi to, nudzi mnie to potem, no nie wiem. Wiem, że to jest dobra, fajna gra, podoba mi się wszystko, ale nie. Tak właśnie czuję, że mogłoby być z L A Noire, ale Sleeping Dogs jest inne. Sleeping Dogs mi się podoba. No biegnij, biegnij człowieku, po kurwa, zagadam cały odcinek.
No, po schodach, ładna przebieżka. Hiszpańskie schody w Rzymie to są prawie. Okej. Idziemy. Zobaczymy. Co teraz? Co dalej? Tajemnicze odgłosy. Piękne. Jestem w swoim, w swoim stałym stroju. Zadzwoń do Teng. Teng to nie jest ta funkcjonariuszka policji, która tam ze mną współpracuje chyba.
Hey, it's Wei.
Way.
What did you find out?
Vincent. They got Vincent.
I'm sorry. I know he was your friend. What are you gonna do next?
All the victims were semi. All had an organ cut right out of them.
Hmm.
You're right. This isn't just about murder.
What's your next step?
The removal looks professional. A surgeon of some kind. I'm gonna look into the hospital records. If somebody's stealing organs, they gotta be using them for something.
Tak. Takie już miałem, ale może za chwilę. Takie już miałem jakby taką wizję tutaj tego, że troszeczkę się oddalam od y, mojej policyjnej roboty, bardziej ciążąc ku, ku mafii. Teraz może jakiś taki odwrót, zobaczymy. Bo już było takich trochę buńczucznych moich, tam mojego bohatera wypowiedzi w stosunku do swoich przełożonych z policji. Tak to troszkę wyglądało, jakby jakiś rozłam następował, a zobaczymy, może to się troszeczkę jeszcze zmieni i wrócę na jasną stronę mocy. Wróć do gry. Słuchajcie, to była krótka misja, dziesięć minut, jedenaście minut. A zobaczmy, co tam mam dostępne. Nowy trop, seryjny morderca. Nie biorę na razie tej, tej misji Ostatnia ofiara, bo szczerze mówiąc troszkę się jej obawiam. Ale jeszcze dziesięć minut to jeszcze możemy kawałek spróbować przejść. Nie trzymajmy się zasady, powiedzmy, jednej misji. Kurwa, mogłaby jakaś tu być yy, taka nawigacja na te, <laughs> na tę misję. Szpital, nowy trop, serii. To jest ciekawa, ta misja zapowiada się na taką ciekawą, bo jest w niej jakaś taka nutka detektywistyczno-tajemnicza. Yy, trochę i podoba mi się, podoba mi się to na, na razie ona, jak się, jak się ona zapowiada, jak ona rozgrywa się. Dobra, jedziemy. Ile? tysiąc metrów, znowu daleko. Ale już was nie będę raczył powieściami o skuterach i innych. Poczekajcie, tu jest ta statuetka. Sobie skorzystam sobie z tej figurki, statuetki, odprawię modły. Bo chyba dużo statuetek, kapliczek, co ja pierdolę. Jedna na dziesięć w Aberdeen. Aberdeen to chyba jakaś pewnie tutaj okolica, bo ogólnie tych kapliczek odnalazłem wciul więcej niż jedną. Wycofuj. Dobra, widzę też, jak ta gra mi chodzi, że chyba jakieś problemy z moim komputerem technicznym same się rozwiązały, bo nie widzę tutaj jakichś mikroprzycięć, nie widzę, co to tutaj jest. Nieważne. Ale widok niezły, prawda? Popatrzcie. Tak. E, jakoś te problemy się chyba same sobie rozwiązały troszkę. Musiał się po prostu komputer pogodzić z nowym miejscem w moim pokoju. Jakkolwiek by to dziwnie nie zabrzmiało, to chyba tak właśnie dziwnie było. No i jedziemy sobie.
Zrobiła się dobra pogoda. Ja jadę na czołowe zderzenie z jakimś większym vanem i zapierdzielam. No ciekawe, tak się w sumie, <laughs> jeszcze odnośnie drążąc temat tych motorów i skuterów, jako że na nim siedzę, to tak się w sumie mówi, że w pewnym wieku mężczyzna kupuje sobie Porsche, żeby tam e, sobie zrekompensować upływ wieku. E, no ciekawe, w sumie, w sumie nie stać mnie na taki samochód, w związku z czym jest to troszkę marzenie nierealne. Marzenie czy nie marzenie, w każdym razie nierealne. E, I tak się właśnie zastanawiam, czy, czy kupno na przykład jakiegoś motoru, czy czegoś w tym stylu, to też jest jakieś właśnie takie rozwiązywanie e, podświadome jakichś właśnie takich problemów e, z tym, że na przykład jakieś nasze takie przedłużona młodość powoli, e, powoli się kończy. Ciekawe, nie wiem, nie wiem. Ciekawa sprawa, ale pewnie coś w tym jest. Jest to troszkę tańsze hobby od, e, od kupowania sobie Porsche. E, więc pewnie bardziej też przystępne dla ludzi. No ciekawe, ja co roku w sumie jak wiosna przychodzi mam takie, e, takie myśli, że tak teraz to będzie ten rok, idę zrobić sobie prawo jazdy tam na motor, kupię sobie jakieś właśnie takie Suzuki Bandit i, i będę na nim sobie popierdalał. E, no znając mnie kiedyś to się tak skończy, e, bo czasem lubię odkładać takie sobie plany, tak, ale, ale wcześniej czy później e, realizuję takie różne swoje widzimisię. Gdzieś tu była, pomyliłem drogę, tak? Okej, wracam. Nie wiem. Aha, bo był taki zjazd. No. Ta nawigacja taka jest brutalna, bo tak naprawdę nie można było tutaj nigdzie nawrócić ani nic. Ona tak po prostu wytyczyła tę trasę, jakby to nie było yy, zgodnie z kodeksem, jak, jakimkolwiek. Dobra, dojeżdżamy. Ta, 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 ten gameplay dzisiaj byłby naprawdę pewnie pięciominutowy, gdyby nie... Ja pierdolę. Kamikadze. Gdyby nie te podróże tutaj, to, to by było dużo szybciej. Co tu się dzieje? Jakieś... W ogóle ja nie byłem w tych miejscach jeszcze, <laughs> mimo że e, tyle już w tą grę gram. W ogóle jakiś pierwszy raz widzę te lokacje. Dobra. Seryjny morderca dwa, tak? Weź przebranie z karetki. Znowu będziemy tutaj pod przebraniem. Tym razem będziemy się wdzierać chyba do ten szpital, patrzcie, ale taki piękny szpital. Czy może piękny, dużo powiedziane, ale ogromny. Teraz pewnie się przebiorę za siostrę pielęgniarkę. I no, spojrzałem sobie za okno, co tam się dzieje na świecie. I jestem doktorem House'em teraz, tak. Wejdź do szpitala. Wejdę do szpitala, słuchajcie. Nikt mnie tutaj nie pozna. <laughs> Ta maseczka jeszcze tutaj taka troszeczkę <laughs> śmiesznie na mnie wygląda, no ale dobra. Co ci ludzie robią? Przeciąga się. Jeszcze jedna kapliczka, patrzcie się, jest. To póki tu już jestem, póki o niej jeszcze pamiętam, to sobie z niej skorzystam. Dzisiaj jest dzień kapliczek, dzień modłów. Dwie kapliczki w Central. Wszędzie jedna do ulepszenia. Nie wiem, no ale dobra, może kiedyś się doczekam tego ulepszenia.
Idziemy. Czyli tak, te kapliczki są w jakiejś tam liczbie po każdej jakiejś, powiedzmy, dzielnicy porozmieszczane. Sprawdź szpitalne rejestry pod kątem podejrzanej działalności. Okej, wydymańcy. Detektyw na tropie. Hmm, jaki był, kurczę, ten taki serial <laughs> detektywistyczny chyba, czy coś w tym stylu z Pierce'em Brosnanem i taką tam kobietą starą, jak świat, kiedy jeszcze Pierce Brosnan nie był, wiecie, hmm, Jamesem Bondem. A nie pamiętam, coś Steel chyba tam coś było. Coś mi się kojarzy ze Steel, ale nie wiem. Na razie tutaj się skupmy na tej grze. Strasznie dzisiaj dużo dygresji takich. Oj, popatrzcie, jaka tutaj ładna pielęgniareczka azjatycka. Oj, ale bez sensu reakcja, pchnąłem ją. Co za brutal i wandal.
What do you have right now?
Another hit and run. Poor guy got right across the road.
Dobra, idziemy. Pod przykryweczką jesteśmy piękną, nic nam nie grozi. Recepcja, tak?
What are you doing here?
Czemu ten ziomal idzie w drugą stronę niż ja pokazuję? Y. Teraz ją przekonam.
You in the habit of challenging doctors, nurse? I'm saving lives.
Aha.
What are you doing here?
So sorry, doctor.
Fuck, jaki tekst piękny.
My apologies.
Mhm, bo cię zwolnimy. Chyba że pójdziesz zaraz do jakiegoś prywatnego apartamenciku ze mną tutaj. Zhakuję ten system teraz, poczekajcie. Kurde, z mojej komóreczki malutkiej. Pozostałe próby. Yy, wprowadź cztery różne cyfry. No zaraz to jakoś będziemy rozgryzać. Yy, I co? Błędne położenie ma błędna cyfra. Czyli tu damy sobie jeden. Tu damy sobie siedem. A tu jest błędne położenie, czyli nie, to czyli to będzie tutaj dziewięć, powiedzmy. Tu może być dziewięć. Kurczę, zagmatwałem się teraz. Spróbujmy tutaj sześć. I czyli co? Mam tak. Czyli dziewiątka będzie tutaj, słuchajcie. To jest proste, ale jakoś nie mam teraz takiego skupienia. I teraz tak. Mm, to jest jeden i sześć, prawda? No to czekajcie, damy sobie tu pięć, damy sobie tu cztery. Pozostałe trzy błędne próby. Dziewiątkę, <laughs> siódemkę. Dobra, i teraz tak, piątka jest tutaj. Okej. Nie wiem, czy już trójkę dawałem. Eee, dwa. Jest, udało się, bo tam jeszcze chyba była jedynka możliwa, dobra.
Looks like Doctor Zhang is doing a lot of kidney transplants. Where are you getting your donors, Zhang?
Widzicie? Matkojebca tutaj nam się trafił doktor. Załóż podsłuch w gabinecie doktora. Doktor wraca za dwie i pół minuty. No to kurwa, dosyć szybko. Zapierdalamy, zapierdalamy, nikt nie może przeszkodzić.
You catch those gunshot victims the other day?
No, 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 no. To jest tutaj czy nie?
Can't be.
Tutaj może. Kurwa, to nie jest tu. Nie, tutaj. Spokojnie, wejdę do niego e, tym oto. Nie, nie wejdę, ja podłożę po prostu pluskwę tutaj sobie w tym miejscu. Eee, masować trzeba ten Elkę. Teraz Elkę też odkręcamy. No, fajnie to zrobili z tym odkręcaniem śrubek, podoba mi się to. Ukończono i teraz kalibracja czułości. No i co? No jak to się robi, żeby to... O, o, o. Ale wiecie co, mam strasznie nieczułego pada. Dobra. Częstotliwość. Coś mi tam... No co jest? Aha, kumam bazę. Okej, poszło. Pluskwa skalibrowana. Teraz zakręcamy to badziewie. Coś mi tutaj troszkę ten pad tak jakby małą czułość ma, bardzo mi ciężko było tam dokładnie ustawić. Włam się do sejfu doktora, zanim wróci. Gdzie ten wydymaniec ma sejf? Kurde, trochę czasu straciłem tutaj na to. Otwórz sejf. No, oczywiście to też nie będzie jakaś najprostsza rzecz na świecie. Już? Tak to się robi. Nie kumam tego w ogóle, słuchajcie. Okej. Poszło. <laughs> Nie, nie bardzo kumałem, o co tu chodzi. Odblokowałem jakieś osiągnięcie pod tytułem gadżeciarz.
What are you doing meeting eighteen K Red Pulsang?
Eee, chyba by trzeba zdupiać stąd, słuchajcie, bo czas leci.
Can't send guys just to get organs for the eighteen K ring.
Odnieść przebranie do karetki. Dobra, może tutaj doktorek przyjść, już mi nie naskoczy, nic mi nie zrobi. No tylko mi nie mówcie, że się misja nie udała. Zgubiłeś trop, zbyt długo to trwało. No patrzcie. Co za gówno, przecież już wychodziłem stąd. Nie będzie to łatwo mi zrobić wszystko, wiecie. Yy, zapierdalamy jeszcze raz. Spróbujemy jeszcze jedno podejście, bo szkoda by było tego nie zrobić, jak już wiem, o co chodzi.
You catch those gunshot victims together?
Szybciej, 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 szybciej. Tu każda minuta gra swoją, yy, ma swoją cenę. Dobra.
Odkręcam jedną, odkręcam drugą. Teraz znowu będę dohakował dwie godziny. Nie, nie pamiętam, co już tutaj było do zrobienia. Szukajmy. Teraz chyba szybciej, prawda? Okej. Pluskwa skalibrowana. Zakręcamy. Troszkę teraz mi to szybciej idzie, to dobrze. O ile sobie poradzę teraz z tym sejfem. No jest ciężki moment, bo trzeba dwie rzeczy naraz tutaj zrobić na jednym checkpoincie. Tutaj chyba będzie więcej problemów, bo tego jakoś nie mogłem wykumać, co tu biega. Uff, kręcimy. Dobra, mniej więcej już kumam bazę. Kręcę, kręcę, kręcę. Okej, to jest proste w gruncie rzeczy. Otwieranie, dobra. No zdecydowanie teraz mam więcej czasu, ale kurczę, figę, to wszystko tutaj trwa i trwa i trwa.
More fucking bull?
A ten chujafon se tu będzie gadał.
Doctor meeting eighteen K Red Pole saying, motherfucker. Killing Sun On Yee guys just to get organs for an eighteen K ring.
Zdupczaj stąd. Odnieś przebranie do karetki. No zobaczcie, jak to strasznie, kurde, wszystko się wolno dzieje, ale już czas nie leci, dobra. Czyli poszło jakoś. Patrzcie, tam za pierwszym podejściem brakło mi dokładnie, dosłownie jakiś tam milisekund. Piękne, fajne, szpiegowskie akcje tutaj. Zwłaszcza, że idę gdzieś jakiś wpis do nie wiadomo gdzie się zgubiłem. Dobra, obejdę to tak. Tutaj jestem na tropie.
Tang, it's Wei.
What have you found?
I've got the doctor. He's doing a lot of transplants off the books, and he's got ties to an eighteen K red pole.
A znalazłem, znalazłem.
I planted a bug in his office. You should be able to listen in on him.
Widzicie, mafie są wszędzie i w szpitalnych tutaj sprawach, ale piękny widok, wygląda jak jakieś takie bardziej widoki, nie wiem, z G T A czasami, <laughs> albo nawet z Saints Row kolorki to są, ale e, tak jak w życiu prawdziwym, tutaj wszędzie mafia i jakieś nielegalne interesy się tutaj mieszają z takimi mm, działalnościami, nawet jak, jak szpital. Poszło, mm, no, poszło, poszło. Dwie misje zrobione. Znaczy powiedzmy, że dwie, no to tak naprawdę jest jedna misja, ale yy, składająca się z dwóch części. Piękna robota. E, Okej, wracam do gry i to będzie chyba na dzisiaj koniec. O ile mi tu zaraz nie wyskoczy jakieś cudawianki, nie wyskoczą. O i pojawiła mi się opcja zwróć statuetkę, no bo znalazłem, ostatnia ofiara, trop trzy, będziemy ten trop seryjnego mordercy trzy będziemy robić w następnym odcinku.
Kupa misji jeszcze do wykonania mimo wszystko. Dobra, słuchajcie, dwadzieścia pięć minut jak z bicza trzasnął. E, gra mi się ciągle podoba e, i znowu mnie nie nudzi jak na razie, także przerwa dobrze zrobiła. Mam nadzieję, że wam też dobrze zrobiła, że odcinek wam się podobał. Jeśli wam się podobał, możecie dać jakąś łapkę, bo nigdy nie zaszkodzi. A co? Każdy żebra. To i ja mogę czasem. Dobra, nic. Hej, na razie, do następnego razu.